P C Game Pass na pierwszą połowę grudnia zapowiada się dosyć dziwnie, ale ocenicie sami. Zanim jednak przejdziemy dalej, zaobserwuj po więcej nowości ze świata gier i jedziemy z tematem. Na start czwartego grudnia horror science fiction Routine. Mroczne korytarze, skanery, napięcie jak w Dead Space. Idealne na zimowy wieczór, jak chcesz się trochę najeść strachu. Natomiast dziewiątego grudnia A Game About Digging a Hole. Gra, no właśnie, o kopaniu dziury. Dosłownie. Minimalistyczne, absurdalne, a ludzie mówią, że nawet wciąga. Kolejna gra, która wychodzi dziewiątego grudnia, to Death Howl. Izometryczna karcianka, w której wcielamy się w łowczynię przemierzającą świat duchów w nordyckim królestwie rodem z epoki kamienia łupanego, by wskrzesić zmarłego syna. Death Howl pozwala nam tworzyć własne karty używane w turowych walkach. I kolejna gra dziewiątego grudnia to Dome Keeper. Indyczek, ale bardzo dobry. Kopiesz surowce, ulepszasz kopułę i bronisz jej przed potworami. Mega satysfakcja, chill. No i występuje też presja czasu. No i największy wjazd do Game Passa Mortal Kombat jeden już dziesiątego grudnia. Idealny moment, żeby wrócić do Fatality i pokatować znajomych. I na koniec jedenastego grudnia Bratz Rhythm and Style. Coś totalnie z innej beczki. Stylówki, muzyka i modowe wyzwania. I to już wszystkie tytuły, które pojawią się w pierwszej połowie grudnia w P C Game Pass. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co sądzicie o tej wrzutce i czy zamierzacie ograć którąś z tych gier.